Cześć, witam Was na moim kanale, ja się nazywam Grzesiek i jestem funkcjonariuszem Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Opolu. Służbę pełnię tam od pięciu lat i od pięciu lat zajmuję się mi szeroko pojętym ratownictwem. Tym, na tym kanale chciałem poruszać kwestie dotyczące ratownictwa samej Straży Pożarnej, ale również, ale również zagadnień ogólnie z ratownictwa i dotyczących służb, które ze Strażą Pożarną współpracują. W pierwszym odcinku chciałbym poruszyć temat, który zadaje, temat, który interesuje wielu młodych ludzi, którzy chcą zostać strażakami, czyli jak zostać strażakiem, jak się do tej straży dostać. Sposobów na dostania się do, państwo, do Państwowej Straży Pożarnej jest, są trzy. Są to trzy sposoby. Pierwszy to jest tak zwany nabór z ulicy, drugi to jest ukończenie szkoły aspiranckiej, a trzeci sposób to jest ukończenie, ukończenie szkoły wyższej służby pożarniczej, w skrócie S G S P. I teraz tak, co trzeba zrobić, żeby dostać się z ulicy? W tym odcinku omówimy sobie, jak wygląda nabór z ulicy, co trzeba zrobić, no i po prostu jak ta cała procedura wygląda. Więc tak, żeby sobie, żeby, żeby, żebyśmy sobie zrozumieli, od czego trzeba zacząć, to tak, zrobimy sobie tak, że powiedzmy, że chcemy służyć we Wrocławiu, powiedzmy, interesuje nas jednostka z Wrocławia, dlatego musimy sobie, najlepiej jeżeli wejdziemy sobie na stronę K M P S P Wrocław, K M P S P Wrocław, wchodzimy sobie w stronę Komendy Miejskiej i teraz tak, to są wszystkie strony, wszystkie, chyba, chyba aktualnie wszystkie, na pewno większość, ma te strony ujednolicone i wyglądają one tak samo. Są to strony, które są jakby wrzucane na ten serwer państwowy, ale teraz nie o tym. I teraz tak, otwieramy sobie w prawym górnym rogu jest B I P, Biuletyn Informacji Publicznych, i zjeżdżamy sobie niżej. I niżej mamy taką opcję jak służba i praca. Jeżeli w danej komendzie znajdziemy, znajdziemy jakiś nabór albo po prostu komenda będzie kogoś szukała, no to te informacje tutaj będą. Jak widzicie, w tej komendzie są dwie, dwa ogłoszenia o naborze. Nas nie interesuje ten wyżej, ponieważ to jest nabór do, do jakby do kadr, no do, do innej jednostki niż, niż podział bojowy, czyli czyli ta, ta pierwsza linia, na której, na której ja pracuję i na której wy prawdopodobnie też chcecie pracować, ale o tym zrobimy sobie inny odcinek. Nas interesuje to drugie ogłoszenie, czyli ogłoszenie o naborze na ratownika kierowcę. To akurat jest nabór archiwalny, ale sobie na jego przykładzie zrobimy o co chodzi. Wchodzimy sobie w to ogłoszenie o tym naborze, klikamy sobie na nabór ogłoszenie i tu będzie informacja odnośnie całego całego postępowania, czyli o tym, co musimy wiedzieć, co musimy mieć, jakie musimy spełniać wymagania i jakie musimy przynieść dokumenty. Wszystkie informacje szczegółowe znajdziecie tutaj, czyli na przykład w tym przypadku to jest nabór na dziesięć stanowisk, czyli potrzebują dziesięciu strażaków. Musicie być przygotowani na to, że na tym naborze będzie prawdopodobnie bardzo dużo chętnych, Ale taki jest urok właśnie tych naborów z ulicy. Zresztą w szkołach wcale nie jest, wcale nie jest lepiej pod tym względem. Dobra. Jak sami widzicie, jeżeli to jest nabór na stanowisko ratownika kierowcy, a nie samego ratownika, to bardzo często będzie taka informacja, że mile widziane jest posiadanie prawa jazdy kategorii C, ponieważ jest to nabór docelowo na kierowcę, więc bardzo fajnie, żeby osoba, która ma być docelowo kierowcą, miała to prawo jazdy kategorii C. To, to na, to na takie uprawnienia oni, oni oczywiście w pierwszej, w pierwszym, w pierwszym rzucie patrzą. Teraz tak, tu macie wykaz wszystkich dokumentów, które są niezbędne do tego, żeby procedura przyjmowania dokumentów przeszła pozytywnie. I teraz tak, nie będę tego wszystkiego tu wymieniał, to sobie wszystko możecie przeczytać, e, przeczytać na, na stronie. Chcę Wam tylko powiedzieć, że musicie sprawdzać dokładnie, czy wszystko się zgadza, czy wszystko jest tak, jak oni proszą, ponieważ jeżeli jakiś dokument nie będzie, nie będzie, nie będzie grał, czegoś tam będzie brakowało, wystarczy, że będzie brakowało jednego podpisu i już wasze dokumenty mogą zostać odrzucone, z czym się bardzo często spotykałem. Nie osobiście, ale na przykład znajomi albo osoby, które były ze mną na naborach, również odpadały przez takie, przez takie pierdoły, można powiedzieć. Dobra, jeżeli, jeżeli złożycie te wszystkie dokumenty w siedzibie komendy, listownie albo osobiście, e, wtedy musicie czekać na to, aż komenda zweryfikuje wasze dokumenty i stwierdzi, że przeszliście do kolejnego etapu, którym jest test sprawności fizycznej. E, W tej informacji całej odnośnie tego naboru będziecie mieli informacje o terminach, czyli o datach, e, więc na spokojnie, jeżeli będziecie się tym interesować, sobie to spokojnie będziecie czytać i będziecie wiedzieć, e, co, gdzie i kiedy się odbywa. I teraz tak, jeżeli ocena dokumentów przebiegła pozytywnie, przechodzimy do, do kolejnego etapu, jakim jest test sprawności fizycznej. Test sprawności fizycznej to jest tak, podciąganie się na drążku, bieg po kopercie i próba wydolnościowa, tak zwany beep test. Podciąganie się na drążku, no chyba nie muszę Wam mówić, na czym to polega. Polega to na podciągnięciu się na drążku maksymalną ilość razy, czyli tyle ile, tyle ile możemy, tyle ile nam natura dała, się podciągamy. Im więcej, tym lepiej, tak Wam powiem. I z podciąganiem jest tak, że podciągamy się do, do pełnego wyprostu ramion. Dozwolona jest praca tułowia i nóg, co dla niektórych jest bardzo ważnym, bardzo, no, co dla niektórych jest to bardzo ważne, ponieważ ułatwia im wykonanie tej konkurencji. Kolejnym biegiem jest bieg po kopercie. Jest to konkurencja szybkościowa, zwinnościowa. I ostatnią konkurencją jest próba wydolnościowa, tak zwany beep test. Eee, Poniżej w opisie znajdziecie linki, które pokazują filmy, e, na których jest pokazane, jak, jak te dane próby wyglądają, żeby ktoś, żeby ktoś nie był zdziwiony, jak powiedzmy tam pójdzie z marszu i zobaczy coś takiego, czego jeszcze wcześniej nie widział. To wszystko znajdziecie w linkach poniżej. No i oczywiście, jeżeli sobie te wszystkie próby, e, próby sprawnościowe zaliczymy, przejdziemy do kolejnego, do kolejnego etapu. E, jeszcze jedna ważna sprawa. Wszystkie te, wszystkie te próby e, są punktowane za określenie konkretnego jakiegoś tam pułapu, czyli w przypadku drążka to jest liczba powtórzeń. Im więcej powtórzeń, tym więcej punktów, ale maksymalnie tam jest chyba aż dwadzieścia sześć powtórzeń, jeżeli się nie mylę, to jest maksymalna liczba, jaką można osiągnąć, czyli jeżeli zrobimy trzydzieści powtórzeń, nie dostaniemy jakichś ekstra punktów. E, przy, przy tam kopercie też jest jakiś czas i przy beep teście też jest jakiś czas, czy tam ilość przebiegniętych tych e, odcinków. Chcę, żebyście wiedzieli, że te wszystkie punkty z trzech prób są ze sobą sumowane, wyciąga się średnią. Więc jest taka opcja, że jeżeli zawalicie którąś, którąś z dyscyplin, ale na przykład drugą podciągniecie na maksa, to jest szansa, że się gdzieś to wy-, wypośrodkuje, ale oczywiście polecam Wam zrobienie wszystkiego najlepiej jak tylko się da, ponieważ mm, wtedy macie jakby, nie będziecie się zastanawiać, czy Wam się to udało, czy Wam się tego nie, czy Wam się to nie udało. Jeżeli przejdziemy etap sprawności fizycznej, zostaje nam sprawdzian lęku wysokości. Jest to sprawdzian, w którym sprawdza się, czy e, przyszły strażak nie ma lęku wysokości, co oczywiście jest zjawiskiem zrozumiałym, bo strażak nie powinien mieć lęku wysokości. Więc polega na tym, że drabinę, rozstawia się drabinę mechaniczną ustawioną pod kątem siedemdziesięciu pięciu stopni e, względem podłoża na wysokość dwudziestu metrów. E, konkurencja polega na tym, że kandydat, kandydat jest, e, jest jakby asekurowany i jest w pełni wpięty. Jest w pełni wpięty, wychodzi po tej drabinie i ma zadanie wejść do góry i po niej zejść. Próba wydaje się dla niektórych osób dosyć przerażająca, ale proszę mi wierzyć, że wcale nie jest, że wcale nie jest i nigdy, będąc, jako, będąc kandydatem do służby, jak już będąc strażakiem, który niejednokrotnie asekurował tych kandydatów, potem na tej próbie nie widziałem, żeby ktoś tej próby nie przeszedł, więc jestem, jestem dobrej myśli, że i wam się to nie przydarzy. I teraz tak, jeżeli przejdziemy ten etap, yy, przejdziemy ten etap, następuje ocena, ocena dokumentów, czyli tutaj są sprawdzane wszystkie, yy, wszystkie wasze jakby te wszystkie wasze dyplomy, yy, świadectwa pracy oraz wasze uprawnienia, czyli za różne uprawnienia możecie dostać różne punkty, które w całej procedurze rekrutacyjnej mogą wam dać przewagę nad e, innymi, innymi e, no, kandydatami, tak? Którzy są waszymi, waszymi, można powiedzieć, że rywalami w drodze o, o miejsca w straży pożarnej. Teraz tak, e, oczywiście dużo punktów dostajemy za samo, za samo wyszkolenie w Ochotniczej Straży Pożarnej. Tutaj możemy dostać nawet piętnaście punktów. E, to jest bardzo dużo punktów i uważam, że no jest to takie, jest to taka podstawa, którą każdy powinien mieć. Ja, to nie jest obowiązkowe oczywiście, można, mm, nie trzeba być w O S P, żeby startować, ale to naprawdę daje bardzo dużo, bardzo dużą przewagę. Oczywiście, e, na przykład w przypadku tego naboru, mm, są także punkty za inne rzeczy, do których sobie zaraz przejdziemy, ale oczywiście za kategorię C, o czym wcześniej wspominałem, jest pięć punktów, C plus E mamy dziesięć, no i prawo jazdy kategorii D daje nam dodatkowe pięć punktów, czyli na samym, na samym prawo jeździe możemy do, dodatkowo zdobyć, jeżeli mamy C, E, C plus E na przykład dziesięć punktów, a jeżeli mamy C plus E i jeszcze D do tego, no to możemy zdobyć łącznie piętnaście punktów. Ponadto w tym naborze są też do, dodatkowo punktowane tak wykształcenie techniczne związane z mechaniką samochodową, to znaczy, że jeżeli ktoś ukończył technikum samochodowe albo tam jakieś, jakąś mechanikę, czy jakieś tam inne pokrewne, to też dostaje pięć punktów. Uprawnienia do obsługi podestów ruchomych to są na podnośniki, na uprawnienia do obsługi podnośników jest pięć punktów i uprawnienia do obsługi żurawi przenośni to też jest pięć punktów. Eee, ja o tych uprawnieniach powiem w innym odcinku, powiem w innym odcinku, za co są dodatkowe punkty w straży pożarnej i co warto, co warto robić, tak? Tu jest też ważna informacja, że piętnaście punktów można dostać za to, jeżeli ktoś w straży pożarnej był zatrudniony mm, przez dwanaście, powyżej dwunastu miesięcy na jakimś tam zbliżonym stanowisku mm, w cywilu, tak? Nie spotkałem się, żeby ktoś za to wziął punkty, ale może ktoś z Was kiedyś gdzieś tam pracował albo już nie pracuje i chce na nowo się przyjąć. E, dobra, idziemy sobie dalej. Teraz tak, jeżeli oni Wam popodliczają te punkty, e, przechodzicie do, przechodzicie do rozmowy kwalifikacyjnej. I teraz tak, e, rozmowa kwalifikacyjna jest, e, jest rozmową, jest rozmową jak każda inna rozmowa w każdej innej pracy, czyli jest, można powiedzieć, że no, najważniejsza chyba, bo to na tej rozmowie się wszystko, się wszystko, wszystko rozgrywa. I teraz tak, podczas tej rozmowy ocenie polega autoprezentacja, umiejętność przekazywania, odbierania i rozumienia informacji oraz jasnego i wyrazistego formułowania wypowiedzi, wiedza na temat funkcjonowania straży, szczegółowe zainteresowanie, takie tam ble, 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 czyli musicie po prostu zrobić e, taką prezentację o sobie, co lubicie i w zależności od tego, jak dana komenda podchodzi do rozmowy, bo w każdej komendzie ta rozmowa jest przeprowadzana w sposób inny, e, w zależności, jak, w zależności od tego, jak oni do tego podejdą, tak ta rozmowa będzie przebiegała. Na pewno będzie to prezentacja o sobie, a co oni tam dalej wymyślą, to już nie jestem w stanie wam powiedzieć, bo każda rozmowa przebiegała zupełnie inaczej.
Mogą Was odpytywać z różnych, z różnych, z różnych, z różnych tam rzeczy związanych ze strażą pożarną. E, mogą Was pytać o jakieś tam Wasze doświadczenie, o tam o najtrudniejsze akcje, o to, ile jesteście w O S P, takie tam rzeczy. Ale to wszystko musicie się, o tym wszystkim musicie się sami, się sami prze, przekonać. Oczywiście ja, jeżeli będzie takie zainteresowanie, zrobię taką, krótki filmik odnośnie tego, jak się przygotować do rozmowy kwalifikacyjnej i mam nadzieję, że okaże się ona pomocna. Oczywiście, jak tylko zaliczymy rozmowę kwalifikacyjną, przechodzimy do kolejnego etapu, którym jest ustalenie zdolności fizycznej i psychicznej do pełnienia służby w Państwowej Straży Pożarnej. I to jest etap, który, do którego przejdzie tylko dziesięć osób. E, czyli dziesięć osób, które docelowo e, mają zostać przyjęte, e, bo to jest, bo to już jest etap prawie że końcowy. Po tej rozmowie kwalifikacyjnej zostają podliczone wszystkie punkty, które zdobyliście, włącznie z, włącznie z, z waszymi uprawnieniami, łącznie z waszymi uprawnieniami e, z, oraz za punkty zdobyte z testu sprawności fizycznej oraz za punkty zdobyte w, podczas rozmowy kwalifikacyjnej, więc jeżeli się postaracie, ja mam taką nadzieję, zdobędziecie tych punktów dużo. No i nie oszukujmy się, te punkty naprawdę robią robotę i każdy punkt tutaj e, się liczy. Ustalenie zdolności fizycznej i psychicznej do pełnienia służby w Państwowej Straży Pożarnej to jest to po prostu nic innego jak komisja lekarska, która ocenia naszą zdolność fizyczną i psychiczną. Jeżeli chodzi o, o ten etap, no to po prostu co, co, co tu dużo mówić, tak? Idziemy do lekarza i albo jesteśmy zdolni, albo nie jesteśmy zdolni. Po przejściu tego, po przejściu tego, tego, tego etapu, jeżeli wszystko było ok, podbili nam, że informację, że jesteśmy zdolni do służby, po, do służby pojawia się informacja końcowa, czyli oficjalnie komunikat ze strony komendy, który mówi nam, kto został zakwalifikowany do, do przyjęcia, tak? W dobie dzisiejszej, w dobie dzisiejszej, w dobie dzisiejszego RODO oczywiście nie będą to pewnie imiona, nazwiska, tylko na przykład każdy z Was przychodząc, przychodząc na nabór dostanie swój numer identyfikacyjny i na końcu będzie informacja, że e, kandydaci przyjęci do służby i, będzie, i będą wyszczególnione dane numery. Więc tak wygląda nabór z ulicy. E, streściłem wam, streściłem wam to wszystko. Streściłem wam to wszystko tak, jak tylko mogłem. E, Całe, informa- całe informacje odnośnie tego naboru z ulicy musicie sobie sami, sami tutaj przewertować. Powiedziałem wam rzeczy najważniejsze i myślę, że, że jeżeli jeszcze chcecie czegoś doczytać, to sobie jak najbardziej w tym dokumencie możecie, możecie tego poszukać, jak najbardziej tu wszystko znajdziecie i tak jak wam powiedziałem, najlepiej jest po prostu szukać tak, że wchodzimy na stronę interesującej nas komendy, patrzymy na ogłoszenia o naborze i sprawdzamy, czy czy docelowo jest jakiś nabór prowadzony. Jeżeli chodzi o ten, jeżeli chodzi o ten odcinek, to wszystko tak wygląda procedura dostania się do straży z ulicy. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało możecie pisać w komentarzach.
E, śmiało możecie pisać w komentarzach, ja na to wszystko chętnie odpowiem, a w kolejnym odcinku zajmiemy się drugą opcją, czyli e, dostanie się do straży, po, do, do straży poprzez, poprzez ukończenie jednej ze szkół aspiranckich. W tym odcinku to wszystko. Dziękuję bardzo za oglądnięcie. Jeżeli się podobało, koniecznie dajcie suba, zostawcie łapkę w górę, bo to jest dla mnie motywacja do tego, żeby robić kolejne odcinki. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.